Cześć wam wszystkim, ja jestem RadQu, a to jest kolejny odcinek z Plague Tale Innocence. W samym wstępie chcę jeszcze zaprosić od razu wszystkich, którzy są chętni na Twitcha. Będą odbywały się tam streamy, już się odbywają. Tak więc przechodzimy od razu do odcinka, bez zbędnego przedłużania. No dobra, co my tu mamy? Od razu. Pobiegać trochę, się pokręcić można. Przeszukać teren. Coś tutaj znajdę ciekawego. Przy samym wejściu najwyraźniej nie.
Could be our way out. Climb up.
I hope it doesn't break like the other one.
It won't, Hugo. Trust me.
Amicia, there's someone there.
Czekaj, to ja chcę na dół wrócić. Ej. No nie. I co, ja nie wrócę? Ole, teraz faila strzeliłem. Dobra, zaraz <laughs> wracam, tylko cofnę zapis. Do momentu, w którym stoję na dole. Dobra. Od początku. Myślałem, że to jest jakaś opcja poboczna, ale najwyraźniej to jest właśnie droga, którą mam się udać.
Whoa. Why are there candles?
The candles are to show that you're thinking of someone.
Oh, can I light one?
If you want to, don't burn yourself.
Thank you.
Zobaczmy, jak mu pójdzie. No dobra. Tyle wystarczy.
For Mummy and Daddy.
Watch over them.
No, coś tu ciekawego. O! Dobrze jest. Dobrze się zaczyna. Z tej strony nic nie mogę, ale za to z tej coś mogę zrobić.
Forgive me for the evil I have just committed. I never...
Amicia, you're really squeezing me.
Sorry.
<laughs>
Oh, a necklace.
It's a rosary.
What's it for?
Praying.
Can I use it to talk to Mummy and Daddy?
We'll do it together.
O, coś tutaj.
It's funny, the sound here.
There's an echo.
Hello!
Hugo, there might be people here.
Oh.
Ej, czy jak teraz to zebrałem, to jak podejdę tutaj, to będzie jakaś inna... A, już nie mogę drugi raz. Myślałem, że może użyją go. Skoro sam powiedziała, że użyjemy go razem, to pomyślałem, że
Hey, look! There's a I hope it doesn't break like the other one.
You go first. It won't, Hugo. Trust me.
jest możliwość, żeby go użyć.
Amicia, there's someone there.
Children, what are you doing here?
Father, we need help!
Leave! It's dangerous! You have no business being here!
Wait, please, it's important! We should go and talk to him.
Co, mam teraz tak biec? Gonić go gdzieś tam? O co chodzi?
Is he the one who knows where Laurentius is?
It has to be him. It has to.
Oh, they've broken everything.
What's going on here?
Perhaps they're building bigger beds?
O, ja cię kręcę.
I don't think that's it.
No niezły bałagan zostawili. Materiał, proszę bardzo. Dlaczego on tak leży? Nie mógłbym na przykład, nie wiem, tych łóżek trochę wypruć? Coś takiego? Nie byłoby to wcale głupie. Powiadomienie mi przyszło na telefon. Wyciszę go, żeby mnie nie rozpraszał.
I know that smell.
Medicinal herbs. The monks must have put them in the water to purify themselves. Mother used to do the same.
Nie, nie widzę. Kolejne. O. Mnisi chyba sobie robili posiadówki. Siedzieli sobie w tych wannach. Popijali. Albo był po prostu jeden taki agent, który brał sobie za wanną, chował buteleczkę albo dwie.
Flowers. They're so pretty.
Dobra, gdzie ja mam iść? Bo chcę się przejść wszędzie, gdzie mogę pobocznie. O kurczę, groby tu są. A, mam tutaj podejść.
They're carnations. We had some in my herbarium, but those ones are prettier.
Hugo, we have to keep moving.
Wait, wait, come here.
What?
It will protect you, and is pretty too.
Oh, all right.
<laughs>
Now we can go.
Thank you, Hugo.
You're welcome.
Ale w fajny sposób mówi, you're welcome. O, herbarium Hugo jeszcze się pojawiło, a wcześniej były osobliwości i prezenty chyba. Nie widziałem tego. Albo nie pamiętam po prostu. Goździk jest nazywany również kwiatem Boga. Jedni przypisują ten przydomek jego pięknu, natomiast inni przywołują legendy mówiące, że powstał on z krwi ze stygmatów Chrystusa albo łez Matki Boskiej. Z tego powodu stał się symbolem miłości, pasji i poświęcenia. Jego płatki rzekomo wzmagają potliwość, co pomaga w obniżaniu gorączki, a produkowany z nich ocet służy do oczyszczania obrzęków węzłów chłonnych. Dobra.
Coś tu gdzieś może jeszcze do podniesienia? Chyba nie bardzo. Kurczę, może jak tak pobiegam, to nazbieram materiałów na ulepszenie jakiejś procy. Bo nie wiem, co prawda nie widzę jeszcze potrzeby jakiejś wielkiej, żeby podnosić, nie wiem, moc, zasięg, czy co tam w ogóle się da zrobić. Ale jest to jakaś opcja. Dobra, ten chłopiec tu, tylko czy
Father,
tutaj nie ma niczego.
You again. I told you to leave.
just a moment, just a...
You have no idea. Leave while you still can.
Please, someone has to help us. Do it for him at least.
The Robert de Rune coat of arms.
We are his children. We are looking for Laurentius, the doctor. Do you know him?
Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family. He spoke of you. I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign.
The Inquisition. They came and they...
I can imagine. But what is happening here is far worse. You must leave immediately, or you will die.
Co takiego się tutaj dzieje?
Father, the villagers wanted to kill us.
Oh, they're mad, they're mad. Oh, Laurentius, Laurentius.
No to na pewno oszaleli. Kto normalny?
No, I cannot leave the church, but an exit
Kto normalny atakuje tak po prostu człowieka.
through the crypt of the Three Saints.
Tak po prostu za nim goni po ulicy.
It may not be too late. I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but after that, may God watch over you.
Ale miły. Niech Bóg ma was w swojej opiece.
All seems calm for the moment. Come.
Czekaj, już mam iść? Tak od razu? Aha. Myślałem, że jeszcze sobie tam pochodzę, zobaczę, co leży.
Above all, be sure to stay in the light.
Cokolwiek leży, może tak powinienem powiedzieć.
Father, why are there crosses on the village doors? Is it really the plague?
It started with bites during the night.
Dobra, trzymać się światła. Ja chcę zobaczyć, czy tutaj nic nie ma.
Then the sickness spread.
Szkoda tylko, że biegać nie mogę.
First in families, then to everyone.
Dostosowali moje tempo. Tak, moje tempo do tempa
Fever, boils.
People started dying.
Nie wiem, księdza?
And when we finally found out where it came from,
Zakonnika. To będzie bardziej pasowało w sumie.
it was already too late.
And where did it come from?
We're nearly there.
A tu? Może mnie nic nie zje. Jak tak sobie wejdę na chwilkę spojrzeć tylko. No nic tu nie leży. Ewidentnie. Ale straszny bałagan w ogóle wszędzie mają. Ile czasu to musi tak wyglądać już? Nawet tutaj ze ścian się wszystko sypie. Tutaj krew na płytkach. Świetnie.
Brother Morel should be here. We are the last two remaining.
No, czy na pewno został, bo tam na płytkach była krew, więc nie wiem.
Brother Morel, stay here.
Mhm.
Brother Morel.
Chłop już naprawdę nie domaga. Jedną ręką macha.
Brother?
Jakby, nie wiem, była połamana czy zwichnięta. Gdzieś kuleje trochę.
What is the matter? Father?
Co tu się dzieje? Skąd taki przeciąg?
No.
Ole szczurów.
No!
A on nie da rady biec.
Quick! The light!
Father, no!
The light!
O ja cię kręcę. Ole okropny widok. Przyjdzie ktoś? Aha, nikt nie przyjdzie z pomocą. Ja mam sam iść.
Oh my God. You can't stay close to me.
They ate him, Amicia! They ate him!
Będę tak chodził slalomem z jednej strony na drugą, bo chcę zobaczyć, czy nic nie leży <laughs> mimo wszystko.
Where did they come from? How can there be so many of them?
Może coś znajdę przydatnego. Ale się zestakowały w jednym miejscu. O, ja cię kręcę.
There are too many of them! They're everywhere!
No tak, są wszędzie. Tu chyba nic nie leży. A tutaj? Na tej połowie?
Protect us.
They're everywhere!
The light! They're scared of the light!
Nic tu nie widzę. I to tak poważnie, nic. Totalne zero.
Let's go, Amicia!
We're getting out of here!
Ej, tu mogę wejść. Może tutaj coś leży. Skoro jest tak jakby taka opcja przejścia. Coś tu jest? Nic tu nie ma. Dlaczego daje mi gra opcję, żeby tutaj wejść?
Stay close, Hugo.
Come on, let's get out of here, Amicia! Now!
Bo tam na dół mam iść? One stamtąd przylazły przecież. No niech będzie, bo innego przejścia nie ma.
It's a nightmare.
We have to get back outside, Amicia!
Ja ci kręcę.
I know. Keep moving.
O!
It's a monk, the other brother.
No właśnie chciałem powiedzieć, że to ten drugi chłop. Nóg nie ma już.
We're going to have to climb up. I'll have to put the torch down.
No, please!
Calm down. There's a torch holder. We'll still have light.
But then what?
We'll find something.
No tam widzę, że jest druga pochodnia. Tak czy nie? A tu jest światło dalej, dobra.
I don't understand why there are so many fire. We need some fire.
Aha.
The wood will burn quickly. We have to hurry.
Dobra. Palą się tylko przez kilka chwil.
Shoo! Go away!
Calm down, Hugo. The light will protect us, all right?
All right.
Zdążę czy nie zdążę?
So that's their plague. Rats. The priest spoke of a way out.
Zdążyłem, dobra.